Witajcie moi mili, czy ktoś się może orientuje, ile na moim kanale było już W dwieście dziesięć? Bo ja straciłem rachubę. Ale trzeba je prezentować, bo to fajne, wdzięczne, bardzo wygodne samochody. Ten egzemplarz został mi udostępniony przez Autosalon Jawor ze Szczecina. Jest to salon samochodów używanych i ten egzemplarz jest w bardzo nietypowej konfiguracji. Sami się przekonacie w tym odcinku. Zrobimy sobie prezentację tego samochodu oraz później skoczymy na próbę autostradową. Jeden z moich kolegów, no, nawet już nie będę mówił który, uważa, że W dwieście dziesięć jest jak sprośny niemiecki film Hansa i Petry. I coś w tym z pewnością jest, bo zajrzycie do środka. Proszę bardzo, mamy tutaj Gałęcjusza, sześciocylindrowa benzyna pod maską i manual. Coś nietypowego jak na E-klasę, no ale jeśli ktoś lubi manualną skrzynię biegów, nawet mógłby nazwać to gałką miłości. Ale gdybyśmy tak spojrzeli na to z innej perspektywy, czy Mercedes z napędem na tył, sześciocylindrową benzyną pod maską i manualną skrzynią biegów to wciąż Mercedes? Czy może bardziej B M W? Przed Wami Mercedes W dwieście dziesięć E dwieście osiemdziesiąt. Jest to Polift, rocznik dwutysięczny, linia stylistyczna Classic. Oczywiście ten samochód możecie sobie kupić. Link do Autosalon Jawor daję Wam w opisie filmu. Urządzeniem moim diagnostycznym też tutaj zbadam ten wóz Raceboxem E dwieście osiemdziesiąt w wersji Classic z manualną skrzynią biegów i z takimi nawet ciekawymi elementami wyposażenia. Już na pierwszy rzut oka widać, że jest to polift, szczególnie po przodzie mamy tutaj zupełnie inny zderzak. Ten samochód ogólnie jest taki wyoblony. W ogóle kiedyś E dwieście osiemdziesiąt dwieście dziesięć była na kanale, ale był to przedlift i z automatem. No i tutaj w sumie jak jest e, polift i manual szczególnie, no to te auta się nie wykluczają. Samochód jest srebrny, aczkolwiek oryginalnie tutaj te wszystkie listwy, czy na zderzakach, czy po bokach, są w takim ciemniejszym odcieniu. Tak powinno tutaj być fabrycznie. Felgi jak na ten rocznik i standardy mercedesowskie, no to też ostra klasyka. Rozmiar opon dwieście piętnaście na pięćdziesiąt pięć, szesnastki to są. No widzicie, maszyna jest jeszcze z czasów, kiedy osiemnastocalowe felgi takie, no to pchało się w limuzynach z segmentu E, ale w wersjach A M G na przykład. Aż dziwnie się ogląda okulara w takim stanie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No tak samo dziwnie by się oglądało jakieś niemieckie sprośne filmy Hansa i Petry, o których wcześniej wspomniałem. Reflektory też są tutaj poliftowe, bez tego jajka jakby. No i co, no z zewnątrz okular jak to okular, z tym, że No bardzo, bardzo zadbany, taki można powiedzieć wychuchany, aż miło się takiego ogląda. Tutaj już po antenie widzimy, że ten egzemplarz ma oryginalny system nawigacyjny. Tak jest, Classic. I nawet nie wiem, czy tutaj nie są opcjonalne niebieskie szyby, takie atermiczne, czy coś takiego z filtrem U V. Mi się wydaje, że występowały one standardowo bardziej w awangardzie, a nie w klasiku. Otwieramy. Proszę, standardowo, mercedesowsko. Ramiona się tutaj chowają. No i bagażnik w dwieście dziesięć. Już mam tych dwieście dziesięć tyle napokazywałem, że już na pamięć powinniście znać ten samochód. Bagażnik tutaj jest duży, może nie jest głęboki, ale za to bardzo szeroki. Pełnowymiarowe koło zapasowe. O, widzicie? Kurczę, ja w dzisiejszym odcinku mogę być troszeczkę poirytowany, bo pełno tutaj lata takich końskich much, a że nie darzę ich szacunkiem, nawet bym powiedział, że takich końskich szmat. Już jestem oczywiście trochę pogryziony, ale ta prezentacja nie będzie długa. Chwilę sobie tylko obejrzymy i nach szmyln. Drzwi z tyłu. Takie to wszystko mercedesowskie, że jak za to łapiemy, no to <laughs> takie, nie wiem, to jest dziwne uczucie, ale po prostu czujemy, że nie zostanie nam w dłoni. Boczek drzwiowy u góry miękko, prawdziwe drewno, tutaj jeszcze było, znaczy fornir z prawdziwego drewna. Materiał granatowe jest tutaj wnętrze i proszę, jest materiałowe. Takie wzorki z bliska. Już nie będę tutaj wchodził. Pięknie tutaj mi tych much naleci, ale to zawsze dodatkowe emocje będą na próbie autostradowej. I doły też tutaj są wyściłane jakąś tkaninką, bardzo przyjemnie. Tutaj schowek, kieptacka. O, w, tę, w tą stronę. Szyby mamy wszystkie elektryczne. Tam po środku nawiew i drzwi z przodu. Proszę. O, takie, takie Deutsche. Akurat nam słońce troszeczkę zaszło, to lepiej będzie pokazać wnętrze. Boczek z przodu, analogicznie tak jak z tyłu. Cały jest wykonany z miękkiego materiału. Kurczę, pieczone. No szkoda już, że w dzisiejszych czasach takiego czegoś nie ma. Patrzcie, ten samochód ma tyle lat na karku, a gdy jedziemy nim po bruku, w ogóle tutaj nic się w środku nie odzywa. Nic. O, i teraz widać zestawienie kolorystyczne, jakie tutaj jest. No granatowy środek. Nie wiem, chciałbym poznać osobę, która konfigurowała ten samochód. Patrzcie, niby normalny fotel, ale jednak półelektryczny, może nie podgrzewany, ale za to pompowany. Kierownica multifunkcyjna, tempomat. A zresztą wejdziemy sobie do środka. Perspektywa z oczu kierowcy. Bardzo lubię jeździć W dwieście dziesięć. Dla mnie to jest po prostu zawsze taka przyjemność nawet, mimo że ten samochód wcale nie jest jakiś drogi, ma swoje lata na karku, to jakość jazdy naprawdę pierwsza liga. Jest to samochód komfortowy, raczej on nie udaje e, sportowca, czy tam jakieś napinki, żeby w teście łosia super wystąpić, czy tam na torze trzaskać jakieś czasy, nie. Komfortowa limuzyna.
Może dlatego, proszę, wszystko jest tutaj, wszystko jest tutaj miękkie, tutaj też tkaninka. Mi się wydaje, że raczej taka E-klasa, mimo manualnej skrzyni biegów, B M-ką nie będzie. B M K będzie troszeczkę bardziej sztywna. Oczywiście troszeczkę lepiej będzie się też prowadzić. Tutaj wszystko jest postawione na komfort. Odpalimy sobie. Ok. Deska rozdzielcza w ogóle tutaj wygląda tak, jakby składała się z dwóch elementów jakby. Patrzcie, tutaj jest jeden element z tunelem i tutaj drugi i takie odcięcie z drewna. Zobaczcie, w ogóle w tych okularach docencie takie rzeczy, jak ten element jest wyprofilowany. Z tej strony jest to samo. Panel centralny, wszystko jest tutaj jasne, proste. Nawigacja, komandzik, jak w S-klasie ten ekran. W dwieście dwadzieścia kiedyś miałem, to to było identycznie. Chociaż tam akurat komand był troszeczkę inny. Tutaj z boku był ekran, z boku był panel z przyciskami. Jakoś tak to wyglądało. A, no i były też kasety. Tutaj jest, e, C D, ale nie jestem pewien, czy tutaj można odsłuchiwać sobie płyt, czy po prostu, e, to jest od nawigacji. System multimedialny, no to taki normalniak, no pierwsze systemy z ekranem L C D, jakie wchodziły do samochodów. Klimatyzacja dwustrefowa, ale manualna. Proszę bardzo. No, ale tutaj sobie regulujemy ciepło, zimno po dwóch stronach. Ale wiecie co, mamy tutaj spryskiwacz reflektorów. Włączę światła i zobaczymy, czy są tutaj ksenony. Ja pierniczę, klasik z ksenonami. Jeszcze nawet tutaj są ksenony, e, bez soczewki. Tak jak kiedyś się robiło, w moim przedlifcie też były bez soczewki. Tak jest, Petrolhead miał kiedyś przecież E pięćdziesiąt pięć A M G dwieście dziesięć, ale przedlifta, liczniki, jasne, czytelne. W przeciwieństwie do przedlifta mamy tutaj już komputer pokładowy, proszę, dziewięć dwa, średnie zużycie paliwa z tysiąca pięćdziesięciu kilometrów. Wszystko jest tutaj prościutkie. No, proszę bardzo. I tutaj różne takie podmenu. O, te przyciski. Czekajcie, ja tą sukę muszę stąd wypuścić. I gałęcjusz, proszę, o tak się wbija wsteczny. Ciekawe, manual sześciostopniowy, także może być tutaj wystąpić szarpanka jakaś. No i panel przycisków. Coś muszę tutaj wam tłumaczyć. Proszę, kieptacka. Ja pie... Klasik z nawigacją, pompowanymi fotelami i nawet Webasto oryginalne tu jest. Ja nie mogę. No to to jest największe chyba zaskoczenie tego egzemplarza. Tutaj też coś znajdziemy? Nie, no już się kurczę bałem. I podłokietnik. W ogóle do takiej W dwieście dziesięć pasują wąsy, także dzisiaj mam koszulkę z wąsami. Pod podłokietnikiem miękko wykończony schowek i zobaczcie, z jakimi szczerymi nawiewami. Podłokietnik jest miękki, niby to jest skóra, ale tak czuję, że jest to jakiś M B T X bardziej, akurat w wersji, e, z materiałowymi fotelami. Boże, jaka to jest dziwna konfiguracja. No, Wiśnią na torcie jest tutaj ten manual, znaczy manual skonfigurowany, a zresztą manual skonfigurowany z taką oto V sześć, M sto dwanaście, także niesamowicie solidny i dobry silnik. Zobaczcie, no ewidentnie widać tutaj miejsce, że mogłaby się pomieścić V osiem, znaczy może się pomieścić V osiem. Brabus nawet zrobił W dwieście dziesięć z V dwanaście. W wersji dwieście osiemdziesiąt pojemność wynosi tutaj dwa i osiem litra. Wcale nie jest to takie oczywiste, ponieważ na przykład w E dwieście czterdzieści, była E dwieście czterdzieści na kanale bodajże, była pojemność, e, dwa tysiące sześćset. Wtrysk pośredni, można sobie tutaj gaz zamontować, chociaż akurat w tym egzemplarzu to ja bym ten egzemplarz traktował już bardziej chyba jakoś tak jako kolekcjonerski, bo już naprawdę coraz mniej samochodów w takim stanie jest. Dwie świece na cylinder, dwieście cztery konie mechaniczne, dwieście siedemdziesiąt niutonometrów. Auto w takiej konfiguracji waży tysiąc sześćset dziesięć kilogramów i według deklaracji producenta taki nowy okular powinien do pierwszej setki rozpędzić się w osiem i dziewięć sekundy. I patrzcie, jaki to jest zdrowy samochód. Po tylu latach mimo wszystko osiągnąłem tutaj osiem czterdzieści sześć na Raceboxie. Raz tylko startowałem. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, wynosi ona tutaj dwieście sześćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. To jeszcze były czasy, kiedy Mercedes nie robił kagańców. Żartuję, dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. I tak jest bardzo spoko. Testowałem już kilka takich okularów i z doświadczenia wiem, że no, na autostradzie te maszyny mogą zaskoczyć. Przenieśmy się więc na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Jesteśmy na miejscu, piękna pogoda, pozycja za kierownicą zajęta. Myślę, że możemy odpalać i przy tym krótki soundcheck. Płynnie, aksamitnie, w zasadzie jak się w środku siedzi i ten silnik pracuje na wolnych obrotach, to w ogóle go nie słychać. Dopiero coś tak mizia nas po uszach, jak damy po obrotach. Znaczy jak damy po obrotach, to nawet coś tam się... O, w manualu możemy sobie coś takiego zrobić. No nie wiem, zobaczymy. Co tutaj będzie za prędkość maksymalna? W ogóle wykasujemy sobie zużycie paliwa. Jak obstawiacie? dwieście trzydzieści wpisane? Ja tak myślę. dwa pięć licznikowe powinno być. Nie wiem, czy też tak macie. Jak widzicie W dwieście dziesięć, okulara pierwszej generacji, to też w głowie macie zamknięty licznik. Widzicie zamknięty licznik? Ja tak mam. Nie lubię tego w sobie. Źle to o mnie świadczy. Za szybko może jeżdżę.
No. Ale to wszystko sprężyste jest elegancko. Aż nawet przy przepięciach na dwójeczkę czy coś. Kontrola trakcji tutaj mruga. Mamy ograniczenie do osiemdziesięciu. O, już widzę, że będziemy jechać z wiatrem w stronę Berlina. Szósty bieg. Obroty. tysiąc osiemset trzydzieści dwa przy osiemdziesięciu. O, trochę tej skrzyni tutaj mamy do wykorzystania, jeśli chodzi o prędkość maksymalną. No proszę, ewidentnie wiatr w plecy. I to tak nawet trochę go czuć, jak tak wyjdziemy z auta. Minęliśmy przejście graniczne w Kołbaskowie. Tutaj szybka poprawka kamerki. Damy co, trójeczkę. Trójeczkę, trochę musi mieć obrotów ten silnik. I ciśniemy sto dwieście. No wolnosak, no to proszę Państwa, trzeba go tutaj na obroty wkręcać. Okej. Proszę, dwadzieścia i pół sekundy. Ale no było z górki dwa i trzy procent. Ile tam już? dwieście dziesięć już było. To jest niesamowite w okularach. No nie wiem, ile można wałkować i opowiadać, jak to się jeździ okularem, co odcinek. Ale to trzeba wspomnieć, że nawet przy wysokich prędkościach w tym aucie jest rewelacyjnie cicho, wygodnie, pewnie przede wszystkim. No może po torze jakimś, no to wiadomo, ten samochód nie będzie się czuł, nie wiadomo jak. O proszę, I D Buzz. Ale na autostradzie no to jest po prostu... Pff, ciężko tutaj cokolwiek zarzucić. O, takie coś se można robić przy dwustu ponad nic. O, to dwadzieścia trzy lata na karku. Ale takie dwieście, dwieście dziesięć to jest luźny Ryszard. Zadepniemy sobie tutaj troszeczkę. Na razie nie może, co? Albo trochę można. Po prostu taka jakość jazdy, jak ja to określam, jakość jazdy jest tutaj bardzo fajna. Zobaczcie, dwieście trzydzieści mamy tutaj wpisane, tu jest mniej więcej równo. Już mamy dwieście trzydzieści. I hamujemy. Prędkość deklarowana już została osiągnięta, ale trzeba było zwolnić. Jest trochę ruch. Trzymajcie, kurczę, kciuki za odcinek specjalny i za okulara. Nawet za mnie już nie musicie trzymać kciuków. Za okulara i za odcinek specjalny, żeby było ok. To dzisiaj się bujniemy naprawdę dobrze. Obiecuję.
Oj, czyżby mistrz lewego pasa? Troszeczkę chyba. Troszeczkę chyba tak. Hondą Civic. Co niemieckie numery pewnie. Oczywiście, że niemieckie numery. Oj tam. Legendarna kultura jazdy Niemców. Nie? No i szósty bieg. Dziwnie, tak inaczej się jeździ W dwieście dziesięć z manualną skrzynią biegów. Ja przyzwyczajony jestem do automatów. No. <laughs> Widzicie to jeszcze? Jak to przyspiesza? Dobra. dwieście czterdzieści cztery kilometry na godzinę według G P S-u. Według G P S, także chyba dwa pięć było według prędkościomierza, ale nie zwróciłem uwagi. W ogóle tak ostatnio myślałem, jak było zgłoszenie tego samochodu, że... O kurczę, coś to jakaś zwierzynka, zwierzaczek, że dwieście dziesięć, jak teraz autonomiczne samochód, mówi się o autonomicznych samochodach, dwieście dziesięć by się super nadawała na autonomiczny samochód i nawet ja bym tutaj wyrzucił wtedy fotele, tylko łóżka wstawił. Wiecie, jak tutaj jest cicho, miękko, wygodnie, nawet fajnie pachnie, jest taki fajny zapach. Ludzie by se wchodzili, spali i się przemieszczali takim autonomicznym W dwieście dziesięć. No i dobra, jesteśmy na odcinku specjalnym. Oj, nie zmierzymy chyba sobie sto dwieście. Chyba wam tutaj korektę po prostu z tych dwudziestu i pół wrzucę. To jest za dobry kawałek, żeby teraz odpuścić i mierzyć sto dwieście. A na równej drodze w ogóle tutaj no stress, no stress. Patrzcie na to. Patrzcie na to. <laughs> Patrzcie na to! Ja pierniczę i chyba tu jest jakiś kaganiec, nie wiem, bo tak jakby zwolnił, aby jeszcze chciał. dwieście pięćdziesiąt jeden według G P S-u, dwieście pięćdziesiąt jeden. Ja pierniczę, nawet nam się tu zmierzyło dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzydzieści sześć sekund. Cóż za pomiar w W dwieście dziesięć. Proszę Państwa, zjechaliśmy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. Już okulara nie będziemy męczyć. Te sto dwieście to ja wam zrobię tam... Yy, kur, refakturę chciałem powiedzieć, refakturę. Rekalkulację po prostu, rekalkulację. Jeszcze tutaj soundcheck może. Średnie zużycie paliwa siedemnaście i jeden. Całkiem dobrze. Ten V-Max, ja pierniczę. Jeszcze z tej strony szybę otworzymy i kita.
Bardzo ładnie, czego chcieć więcej. Piękna próba autostradowa, naprawdę coś... Śliczna próba autostradowa, bo przecież taki starszy samochód niby normalny. No i widzicie, i potem jak tutaj mi się dziwić, że widzę zamknięte budziki mi się śnią po nocach i dwieście dziesiątki. Okej, auto poradziło sobie wyśmienicie. Trzy pomiary dzisiaj trzasnęliśmy do setki, sto, dwieście i dwieście, dwieście pięćdziesiąt. <laughs> Ja pierniczę, aż mi się śmiać, jak ja to widzę. Jak widzę ten kokpit dwieście dziesiątki i ten pomiar dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Grubo. No mam nadzieję, że ten samochód, jak i próba autostradowa wam się niesamowicie podobały. Widzimy się w jakimś kolejnym filmie. Na razie trzymajcie się. Ja mówiłem, okular potrafi zaskoczyć.